Towarzystwo Wzajemnej Lajkacji prezentuje.
W poprzednim odcinku. Arogancka, ponadprzeciętnie kąśliwa i nieprzebierająca w słowach Pamela Spiderwood zaczyna bez skrępowania prać największe brudy rodziny Harrisonów. Atmosfera gęstnieje, a w powietrzu wisi nowa seria wzajemnych oskarżeń i uszczypliwości. Erupcję wulkanu skumulowanej przez lata agresji opóźnia niespodziewane włączenie się do ożywionej dyskusji inspektora głównego policji. Homer Bloom wydaje się być nieporadnym i niekompetentnym śledczym, jednak już po chwili zaskakuje wszystkich dużym sprytem i odważną hipotezą detektywistyczną. Policjant oświadcza, iż wie, że morderca Denisa Harrisona znajduje się wśród uczestników spotkania.
Mam już dość <clears throat> przywoływania do porządku. Jeśli w tej chwili się państwo nie uspokoją, aresztuję wszystkich. Za utrudnianie śledztwa. Poza tym wiemy już, kto zabił Denisa Harrisona i tak, panie Johnie, morderca jest wśród was.
Co takiego? Co pan opowiada, panie inspektorze? Jedno z nas? No to nie może być. Coś chyba się panu pomyliło. No przecież to się absolutnie nie mieści w głowie. O, o, jedno z nas. No panie inspektorze.
Wiem, kto zamordował. Wszystkie ślady wskazują tylko na jedną osobę, ale żeby mieć sto procent pewności, wysłucham państwa po kolei.
Nie mam czasu na te wasze gierki. Miała być to krótka rozmowa, a ciągnie się już nie wiadomo ile.
Rachel, jak ty mogłaś nas tak oszukać? Jesteś w zmowie z nimi, a do tego odbierzesz nam cały majątek. Co z ciebie za potwór?
Ja nic nie wiedziałam o tym, że znaleźli zabójcę Denisa i... Przykro mi to mówić, Ali, ale to nie ja tu jestem potworem.
Kto nim jest, zaraz się dowiemy. Zabójstwo z zimną krwią mojego ukochanego brata nikomu nie ujdzie na sucho.
Ko, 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 kochanego b, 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 brata? Przy, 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 przecież ty go nie, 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 nie nienawidziłaś. Co, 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 co ty gada, g, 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 gadasz?
Stul dziób jąkało. Że też się zgodziłam być twoją matką chrzestną. Co mnie pokusiło?
Mam tego dosyć. Czy wy niczego nie pojmujecie? Ktoś zabił mojego męża. Naprawdę jesteście tak zamroczeni żądzą wzbogacenia się?
Wiesz co? Ha, no nie bądź zabawna. No brawo. Brawo. A kto się modlił poprzednio? Przed chwileczką w zasadzie. Żeby dostać, żeby tylko dostać dom w spadku. Hm.
Zamknij się. Zamknijcie się wszyscy!
Cisza. Ostatni raz proszę o spokój. Ostatni raz. Przedostatni był wcześniej. Teraz jest ostatni.
Ja jestem spokojna i nie mam sobie nic do zarzucenia. To oni są winni wszystkiemu, nie ja.
Tak, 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 tak sobie tłumacz, ty, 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 zołzo parszywa, ty, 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 je, je, jeszcze zobaczymy, jeszcze.
Dobrze. Jeśli wyjaśnimy sobie, w czym jest rzecz, muszę Państwa powiadomić o ostatniej rzeczy. Zgłosiłem odpowiednim służbom w naszych miastach, aby pilnowali was wszystkich, byście nie opuszczali domów, ani biur. To tylko środki zapobiegawcze. A teraz...
Panie inspektorze, jestem pilnowana we własnym domu? Przez policję?
No chyba pan żartuje. Hm. Nie mogę wyjść z własnego domu?
Myślę, że wyraziłem się jasno, pani Q. Harrison. Przejdźmy do rzeczy. Poproszę teraz, aby wszyscy się wyłączyli. Pan też. Będę na wa- do was dzwonić pojedynczo. Zadam kilka pytań, a potem ponownie spotkamy się online. Proszę być przy odbiornikach.
Czy wy wiecie, ile ja pieniędzy straciłem, użerając się z wami?
Za utrudnianie śledztwa grozi kara grzywny i areszt. Naprawdę. Chce pan dalej ciągnąć, ciągnąć te przepychanki?
Syneczku, no bardzo cię proszę, no daj już spokój. No bardzo, bardzo cię proszę, bo przecież jak ja sobie poradzę bez ciebie, jeśli ciebie zabiorą? O mój Boże, rozpadnę się na tysiąc kawałków. No co ja wtedy, biedna, zrobię? No synku, no bardzo cię proszę, daj już spokój.
Gdyby nie te operacje, już dawno leżałabyś w częściach, durna babo.
Panie inspektorze, a więc y, zaczynamy, tak?
Oczywiście, panie Waters. Za moment połączę się z panią Alison Harrison. Alison Harrison. <laughs> Proszę zostać w kontakcie i nie opuszczać domów.
Gdzie jest moja matka? Nie widzę jej. Ma problem z połączeniem? Rachel, zrób coś!
John, ale u mnie jest wszystko w porządku. Nie rozumiem.
Proszę o ciszę. Pani Q. Harrison nie pojawi się wśród nas. Została zatrzymana przez żandarmerię.
Zatrzymana? Ale dlaczego?
To przecież jasne, durna kozo. To Regina zabiła Denisa.
O Boże. O mój Boże. Nie wierzę. Nigdy nie uwierzę, że to jest ona. Jest jaka jest, ale nie byłaby zdolna do zabicia własnego męża.
Przy, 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 przypominam, że, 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 że pa, p, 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 Patryka też wykończyła ta p, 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 plastikowa żmija pręgowana.
Możecie się zamknąć? Panie inspektorze, czy to prawda?
W, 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 wie, wiedziałem, że było, b, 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 było z nią c, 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 coś nie, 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 nie tak. Wiedzi, wiedziałem.
We, weź się wreszcie zamknij, Lex!
Obrażanie się nawzajem nikomu nie pomoże. Uspokójmy się. Inspektor na pewno wyjaśni zaistniałą sytuację.
Odezwał się adwokat diabła. Ciekawa jestem, co ty naopowiadałaś w czasie przesłuchania.
Proszę Państwa, pani Regina Cool Harrison została zatrzymana w celu wyjaśnienia nieścisłości w zeznaniach. Szybko to powiedziałem. Nie obciąża jej żaden dowód. Musiałem polecić zatrzymanie i doprowadzenie przesłuchiwanej do komisariatu.
Czyli to nie moja matka zabiła ojca.
Nie, panie Harrison. Nie, panie Harrison. Nie, panie Harrison. Ponad wszelką wątpliwość, pani matka, pana matka, twoja matka jest niewinna. Ale
A, a, ale ja, ja, ja muszę coś po, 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 powiedzieć.
Lexus, co się tak pocisz?
Synu, co się dzieje? Źle wyglądasz.
Do jasnej cholery, Lex! A może ty jednak masz coś wspólnego z zabójstwem, co?
Żebyś się nie, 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 nie zdziwił, John. Ja wszystko w, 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 wiem i po, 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 powiem wszystko. Po, po, powiem, po, powiem wszystko.
No powiedz, bo jesteśmy bardzo ciekawi, Lex.
To, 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 to John, to, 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 to on wszystko zaplanował. O, o, on wszystko, wszystko ukartował. On, John, John.
Zaplanował? Ale że ja? O czym ty mówisz, durniu?
To ty, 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 ty zabiłeś o, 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 ojca, ty, ty. Prawda, braciszku?